Dziękuję bardzo. Pan senator Rafał Ślusarz.
Pani Marszałek, Wysoki Senacie, panie senatorze sprawozdawco, w sporze o reformę wymiaru sprawiedliwości nie zabrakło już wielu patetycznych słów. Natomiast mnie interesuje pewien wymiar praktyczny tej, tej uchwały, ponieważ ostatni, ostatnie zdanie mówi, że jako senatorowie R P zapewniamy. Ja nie wiem, do czego ja się zobowiązuję tą uchwałą, jeżeli większość senacka ją przegłosuje. Czy ja mam składać jakieś doniesienia do prokuratury? Dlaczego państwo porzucili sformułowanie Senat R P zapewnia, tylko przeszli na taką formę już indywidualną senatorów? Czy Biuro Legislacyjne nie miało zastrzeżeń? Ponieważ no, nie spotkałem się z tego typu formułą w aktach, w aktach prawnych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę bardzo.
To raczej opinia i uwaga. Oczywiście można uznać, że w niektórych elementach tego, tej propozycji pojawia się Senat i w ostatnim senatorowie. Nie ma tu użytego dużego kwantyfikatora, więc może pan czuć się wyłączony, jeżeli zagłosuje oczywiście przeciw.
Dziękuję.
Natomiast uchwała Senatu jest uchwałą Senatu. Wydaje mi się, że to jest pojęcie bardziej ostrożnościowe i dla pana w przypadku negatywnej opinii o niektórych zapisach bardziej komfortowe.
Bardzo dziękuję. Pan senator Rafał Ślusarz, proszę bardzo.
Pani Marszałek, Wysoki Senacie, panie pośle, panie senatorze sprawozdawco, ja podzielam pana opinię, że w wymiarze sprawiedliwości dzieją się rzeczy niebywałe. Szanuję pana zdanie. Pan widzi inne, ja widzę inne, na przykład polityczne zaangażowanie sędziów, ale dziękuję, że pan jakby zwolnił mnie ze związania tą uchwałą, którą państwo podjęli, aczkolwiek nie sądzę, aby to było zwolnienie skuteczne. Ale już rozumiem, rozumiem, jaką pan miał intencję. W związku z tym jest pytanie do państwa, którzy przyjmą tą uchwałę. Do czego państwo zobowiązują się tym ostatnim zdaniem? Zapewniamy, że zostaną naprawione krzywdy i osądzone. Jaka jest opinia Iustitii o tego typu zapisie? Czy, czy, czy państwo nie idą za daleko w stosunku do rozdziału władz? To po pierwsze. Po drugie, nakładając sobie zobowiązanie, które wydaje mi się bardzo trudne do zrealizowania. Krótko mówiąc, jeżeli ta uchwała zostanie podjęta, co państwo zaczną robić jutro?
Proszę bardzo.
Ja od razu panu senatorowi powiem, że nie konsultowałem zapisów, konkretnych zapisów tego projektu z żadną organizacją sądowniczą, bo chciałem, aby ona powstała w warunkach daleko idącej suwerenności, także intelektualnej i empatii właśnie w tej Izbie, aby nie odnosić się do zapisów.
Ostatnim senatorem zapisanym do pytań jest pan senator Rafał Ślusarz. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Senacie, Szanowny Panie Sprawozdawco, ja z przyjemnością zgodziłem się z wieloma zdaniami, opiniami, które Pan w trakcie tej debaty wyraził. Być może jest to zasługą spokojnego i wyważonego sposobu prowadzenia tej dyskusji, czym dołączam się do głosu dziękującego pana senatora Komarnickiego. I pozostając w tym takim nastroju pewnego rysującego się porozumienia, czy nie uznałby pan za stosowne, żeby, powiedziałbym, te elementy tej uchwały, które jednak prowadzą do sporu politycznego, usunąć? Bo ja powiem szczerze, z elementami tej uchwały się zgodzę. Zgodzę się oczywiście z tytułem, zgodzę się z pierwszym zdaniem: wymiar sprawiedliwości Rzeczypospolitej Polskiej jest przedmiotem niewyobrażalnej w skutkach dewastacji. I zgodzę się ze zdaniem przedostatnim. Senat Rzeczypospolitej Polskiej wyraża uznanie dla tych wszystkich sędziów, a także reprezentantów innych zawodów prawniczych, którzy odważnie, mimo gróźb i represji, przeciwstawiają się dewastacji wymiaru sprawiedliwości i często ponoszą z tego powodu dotkliwe konsekwencje, bo czymże innym jest podważenie aktu czyjegoś mianowania na sędziego, jak nie dotkliwą konsekwencją. To ostatnie zdanie, powiem szczerze, nie udało się Państwu i tak myślę, że zrobią sobie Państwo krzywdę przyjmując je. Natomiast przy tych dwóch zdaniach pozostając jest pełna zgoda. Czy nie widziałby Pan szansy na to, żeby poprawić uchwałę w ten sposób i ona by przynajmniej mój głos w tym momencie uzyskała?
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Bardzo proszę pana senatora.
Jak pan senator zdaje sobie sprawę, będąc doświadczonym senatorem, ja już w tym momencie nie jestem właścicielem w sensie i prawnym tej uchwały, bo ona została także przegłosowana na komisji, na dwóch połączonych komisjach. Natomiast bardzo się cieszę z tego, że znalazł pan w uchwale, w tej propozycji także elementy, pod którymi może się pan także podpisać. Troszkę jest za późno na ten wniosek, ale ja od razu podkreślę, że od wczorajszego dnia byłem gotowy na przyjęcie rozmaitych sugestii, także poprawek i sporo z nich znalazło się w konsekwencji w propozycji tej uchwały. Dziękuję bardzo.